Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek z robienia chleba. I tak, potrzebujemy do zrobienia chleba kilogram mąki pszennej typ sześćset pięćdziesiąt. My tutaj mamy akurat mąkę od lokalnego rolnika. Tutaj od, od sąsiada. Cztery szklanki letniej wody. Tutaj mamy, ma być ona lekko podgrzana. Jedną łyżkę oleju, tutaj mamy e, tą łyżeczkę. E, łyżkę octu, tutaj mamy, a tutaj jest ta miska, mi przeszkadza. E, łyżkę soli, tutaj mamy, jest, e, łyżkę cukru, mamy cztery łyżki ziaren, na przykład słonecznik, może to być te, mogą być też to płatki owsiane, sezam lub mak. Eee, no i co? Pół kostki świeżych drożdży tutaj są. Mm, I tak, do dużej miski e, wlewamy trzy szklanki wody. Wlewamy. Czekajcie, bo to ma być trzy, a to są cztery. Jeszcze troszeczkę. Dobra, niech będzie tyle. E, dodajemy sól i cukier. Słonecznik, ocet, to pozostaje woda. Nieważne. E, trzy szklanki wody. Dodajemy sól i cukier. E, tutaj mamy sól. Nigdy nie robiłem chleba, teraz mi mama dała tutaj przepis i nagrywam. E, dobra, jest, mamy sól. Następnie dodajemy cukier. Dodam może nie cały, bo to jest więcej niż soli, to może potem dodam najwyżej. Eee, słonecznik, to chyba też nie cały. To dam gdzieś... A, to dam cały może. Jak jest tak napisane, to... W sumie sól też dam całą. Znaczy to jest cukier. Ach, już mi się pomyli. Eee, słonecznik, olej. Olej mamy tutaj. Ale już się tutaj zrobiły. Zaraz Wam tutaj pokażę, jak to wygląda. Olej, ocet. Odtykamy. Wlewamy. Do pozostałej wody dodajemy pokruszone drożdże i mieszamy do rozpuszczenia. Ro, ro, rozczyn. Dobra, nieważne. Dodajemy pokruszone drożdże. Chyba mam mieszać teraz.
Do pozostałej wody dodajemy poproszone drożdże i mieszamy. Dobra, tutaj mam łyżkę zrobioną z drzewa oliwnego. Przywiozłem ją z tegorocznych wakacji. Mieszamy. O, to się przykleja. Ciężko się to miesza, to jest dosyć gęste, a nie, bo ja o ścianki uderzam. Dobra, chyba już. E, to położę tutaj, żeby nie ochlapać całego stołu. I do miski, dobra. Wlewamy. I teraz jeszcze trochę wymieszam. I tak. Może tak powoli będę dodawał mąki trochę. Tak, nie wiem, tak od, na razie może garść. No zaraz może więcej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, niech ta mąka się rozmiesza. Dobra, dodajemy teraz już może całą. Nie wiem, nigdy nie robiłem chleba. Całą? Chyba tak. Dobra, dodaję całą. Ale to będzie ciasto gęste. W sumie ma być gęste. I mieszamy. Dobra, już mamy tutaj wymieszane. Teraz trzeba przykryć i czekamy, aż ciasto wyrośnie. No to co, widzimy się, jak wyrośnie. No i dobra, ciasto już wyrosło, teraz psikujemy, spsikujemy dno blaszek olejem. No co jest? No i dobra, teraz przelewamy ciasto. No i dobra, teraz posypujemy e, tutaj w moim przypadku sezana, sezamem. Posypujemy.
Ciasto jeszcze w piekarniku urośnie. Teraz e, blaszki wędrują do piekarnika. E, piekarnik musi być nagrzany do dwustu dwudziestu stopni. U nas dopiero się dogrzewa, także zaraz włożymy. Dobra, chleb, chlebek już upieczony. Teraz musi wystygnąć. No i dobra, e, chlebek wyciągnięty, on teraz musi ustygnąć. E, był on pieczony w dwustu sto, w dwustu stopniach przez godzinę. Jak wystygnie, to Wam pokażemy. No i dobra, ciasto już wystygło, teraz sobie ukroimy. Próbujemy. Zapach i smak bardzo dobry. Jest mega chrupiący. Czuć bardzo fajnie chleb. Skóreczka jest idealna. Można to też jeść na przykład z dżemem. Ja lubię właśnie z dżemem jeść. Można też z masłem lub masłem czosnkowym. No i co, to chyba na tyle. Na razie, cześć!